Siemanko, dzisiaj porównanie Tesli już po tuningu. Podstawową rzeczą jest zbadanie mocy. Pierw Tesla stara. Dodatkowo obie Tesla zostały kupione za sto pięćdziesiąt pięć tysięcy. Yy, tutaj w starej Tesli będzie takie same, nie wiem po co go robiłem. Może coś w salonie było robione? Ale sprawdziłem. Tak dla sprawdzenia. Czy może coś zmalało ta moc, czy nie. No i była taka sama, no. Nie ma co ukrywać, ale była taka sama. I jeszcze nowa Tesla została nam do sprawdzenia. A nowa, w sensie full tuning w niej wprowadziłem. Yy, tak, a więc zacząłem. Jestem ciekaw, ile wyjdzie. Yy, Jeżeli będziesz sprawdzić drugą siódmą sorry, pięćset dwadzieścia pięćset dwadzieścia trzy, pięć koni. To dużo. No ale na samej sprawdzeniu mocy to nie polega. Trzeba również sprawdzić różne inne rzeczy typu yy, no, na pewno prędkość maksymalną. Yy, więc już zaraz udam się na tor. Yy, tylko muszę coś tylko sprawdzić. Okej. Okej, jak widzicie, koła spróbowałem zrobić kolorystykę, żeby było jak najlepiej. Dobra. Więc pierwszym testem udajemy się na tor test. Na długą prostą. Parametrów. Wszystkiego.
No, sprawdzanie parametrów osiągów. osiągów. Pierw Tesla zwykła, potem tuningowa, ale myślę, że będzie do dobra. Jesteśmy. Teraz tak. Ok. Gram na padzie, więc powinno być lepiej. Pojawia się czas od czterdzieści. Czas spędzony to około pięć sekund. W zaokrągleniu oczywiście, nie będziemy liczyć dokładnie, tylko w zaokrągleniu. Zaraz sprawdzamy prędkość maksymalną. Jest to mój pierwszy film tego typu, więc może być problem z nim. A więc prędkość maksymalna tego samochodu to dwieście trzy na godzinę. Więcej mi się nie udało osiągnąć, szczerze. Ok, już jest y, nowa Tesla. Sprawdzamy. Ok. Tutaj jeszcze muszę coś wziąć. Chwileczkę. Ok, już gram na padzie. Przyspieszenie już dobre. Ok, zaczął się czas. I tutaj jest około czterech sekund w zaokrągleniu i już sprawdzam prędkość maksymalną. Już od razu mówię, jest to pięćset jedenaście. pięćset jedenaście, dwieście jedenaście. Mylą się konie mechaniczne. No więc co? Obserwujcie. Za chwilę służymy. Okej, jesteśmy już na torze testowym. Torze testowym lepiej. Jesteśmy się normalną Teslą. Jak widzicie, jest to profesjonalna jazda. Jest to taka jazda dla, dla jazdy. Tutaj też fizyka jest taka inna. Jazdy. Ale co, zaliczyłem bez większego problemu. O. To mi nie zalicza, zaliczało. Okej, zaliczyło mi. Teraz czekamy na test nowej.
Przepraszam. Ok, teraz będziemy testować nową Teslę, jeżeli chodzi o tor testowy. Tam się gorzej jeździło, ciągle wypadała z zakrętów. O, się. Jest. Strasznie. To nie są moje umiejętności, tylko duży, duży mamo, duże moce, jak widzicie, boksują koła. Drifty mogę walić. I tu w ścianę. No i widzicie. Czasów nie mierzyłem, bo to nie miało sensu dla mnie. To, że testowym się nie ściga. Okej. Dobra, czas sprawdzić nową. W sensie nową. A teraz jest czas na tor wyścigowy. Dobra. Więc już pod koniec wyścigu. No tutaj czas był dwa zero pięć. Na pewno wypadała z zakrętów. Czasami wypadała z zakrętów. Teraz ta ulepszona Tesla, czas dwa piętnaście. Więcej wypadała. Ogólnie była gorsza, jeżeli chodzi o to. No a więc to już taka końcóweczka tej listy. Teraz przejdźmy do tabeli wyników.